Bilety kupione. Na godzinę trzynastą wejdziemy zwiedzić Demianowską Jaskinię Swobody. Podobno jedna z najpiękniejszych w tej części Europy.
Demianowska Jaskinia Wolności. Komnata Głęboka. Witam Was w Słowackim Narodowym Pomniku Przyrody, w Demianowskiej Jaskini Wolności, która znajduje się po prawej stronie Doliny Demianowskiej na północnym stoku Tatr Niskich. Demianowska Jaskinia Wolności jest częścią demianowskiego systemu jaskiń, który mając około pięćdziesiąt kilometrów jest najdłuższym i najbardziej złożonym systemem jaskiniowym Słowacji. Tworzą w nich skomplikowaną sieć podziemnych korytarzy ułożonych na wielu jaskiniowych poziomach z wielu bocznymi odgałęzieniami. Powstanie wystroju jaskini związane jest z rozpuszczalnością wapienia w wodzie. Woda deszczowa przesiąka do jaskini przez wapienny nadkład. Jeden milimetr sześcienny w tej jaskini narasta w ciągu około dziesięciu do piętnastu lat. Jaskinię odkrył trzeciego sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku morawski nauczyciel Alois Kral przez suchy, najniższy wlew rzeczki Demianowki. Rozdroże. Krzyżują się tu trzy kierunki możliwego przejścia. Rzeczka Demianowka ma swoje źródło pod Krupową Halą, około sześć kilometrów przed wpłynięciem pod ziemię. Przepływa cztery kilometry przez jaskinię i znowu wypływa na powierzchnię przez źródło krasowe znane pod nazwą Wywieranie.
W jaskini znajdują się najbardziej znane latające ssaki – nietoperze. Wśród około trzydziestu gatunków nietoperzy żyjących na terenie Słowacji, w naszej jaskini zaobserwowano na przykład nocka wąsatego, nocka dużego i inne. Wszystkie gatunki naszych nietoperzy żywią się owadami. Są zwierzętami pożytecznymi, zagrożonymi wyginięciem. Komnata Janaczka. Jesteśmy na czwartym poziomie jaskini, w komnacie znanego czeskiego kompozytora Leosza Janaczka. W górnej części komnaty jest filar gotycki, którego wiek szacuje się na dwieście pięćdziesiąt do trzystu tysięcy lat.
Różne kolory, oj różne, białe, żółte, niebieskie, złote.
Komnata Hwiezdoslawa. To część jaskini zwanej Komnatą Hwiezdoslawa na cześć znanego słowackiego pisarza. Ozdobą tej sali jest jeden z najpiękniejszych wodospadów naciekowych – Wierzba Płacząca. Prawa, bardziej wyrazista część ma wysokość siedemnastu metrów, a lewa ponad siedemdziesiąt metrów.
Tak, ten biały naciek do góry, siedemdziesiąt osiem metrów.
Komnata Janosika. Komnata legendarnego słowackiego zbójnika Juraja Janosika, który bogatym zabierał, a biednym dawał. Został stracony w tysiąc siedemset trzynastym roku w Liptowskim Mikulaszu.
Szmaragdowe jeziorko. Znajdujemy się przy największym i najgłębszym jeziorku na trasie zwiedzania. Jego przezroczysta woda sięga maksymalną głębokość dwóch i pół do trzech metrów. W tej części przed wielu tysiącami lat doszło do małej katastrofy przyrodniczej. Stropowe warstwy wapienia pod własnym ciężarem zawaliły się i pochłonęły wystrój. Później zaczął tworzyć się nowy wystrój, ale ze względu na niedostatek wody krasowej już nie rośnie.
Ciekawie te schody kosztują.
Dziękuję, że dotrwaliście do końca i spędziliście ze mną swój cenny czas. Miłego zwiedzania!